Witam Was bardzo serdecznie w drugiej odsłonie ogłoszenia wyników na serialowy top dwa tysiące dwudziestego roku. Najlepsze seriale już znacie, czas na największe rozczarowania. Jak wyglądało głosowanie? Oczywiście bardzo dobrze wiecie, było ono dwustopniowe i to jest ta dziesiątka, na którą zagłosowało prawie dwanaście tysięcy osób. To jest absolutny rekord, już o tym mówiłam w poprzednim odcinku. A jeśli chodzi o te rozczarowania, to tutaj zawsze pojawiają się wątpliwości, czy chodzi o seriale najgorsze, czy o najbardziej rozczarowujące. W ostatnich latach jakoś nam się wyklarowało, że to są po prostu seriale, które zawiodły jakoś nasze oczekiwania. Tego się więc trzymajmy. A jeśli chodzi o ten dwa tysiące dwudziesty rok, który na szczęście się już właśnie kończy, to oczywiście on sam w sobie był największym rozczarowaniem, ale seriale, które poleciały w tym roku, wcale niekoniecznie były aż tak bardzo słabe, aż tak bardzo rozczarowujące. Po pierwsze było ich mniej, bo jednak posypał się grafik premier i do tego zaraz przejdziemy. A po drugie mam wrażenie, że my po prostu mniej poświęcaliśmy tym słabym produkcjom uwagi, bo jak już mieliśmy więcej czasu, siedząc w domu, w lockdownie, na kwarantannie albo po prostu siedząc w domu, to oglądaliśmy te seriale, które zawsze chcieliśmy obejrzeć i mieliśmy po prostu zakolejkowane. Oczywiście zanim przejdę do ogłoszenia tej topowej dziesiątki największych rozczarowań dwa tysiące dwudziestego roku w serialach, to muszę jeszcze parę rzeczy dorzucić od siebie. Dla mnie największym rozczarowaniem było właśnie to, co się wydarzyło w związku z pandemią i cały ten bałagan, który nastąpił. Nie tylko te poprzesuwane plany zdjęciowe, poprzesuwane premiery, ale również to, że zepsuł się grafik publikacji seriali, które normalnie trafiały do Polski niemal równolegle z amerykańskimi premierami. I tutaj na przykład mogę wymienić Fargo. Fargo miało oficjalnie wejść w Stanach Zjednoczonych i w Polsce pod koniec kwietnia. Nie weszło. I to już sprawiło, że kiedy Fargo ostatecznie zadebiutowało wczesną jesienią, to do Polski nie trafiło. I my teraz, my musimy czekać na premierę chyba do lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli mamy pół roku już poślizgu. I ta historia będzie się powtarzała z bardzo wieloma produkcjami. Nie wiem dlaczego, nie wiem jak są konstruowane licencje, no ale widać, ktoś uznał, że my tutaj w Polsce w związku z pandemią nie potrzebujemy już świeżych seriali, będziemy sobie oglądać te, które już zostały wyemitowane jakiś czas temu. Oczywiście możemy też narzekać na to, że wciąż nie ma w Polsce Disney Plus i ta sytuacja na razie się jeszcze nie rozwija po naszej myśli. Z kolei Netflix zaczął podnosić ceny. Ten sam Netflix, który odniósł tak gigantyczny sukces w tym roku, dlatego że musicie pamiętać, że Netflix nie dość, że urósł, to jeszcze bardzo dużo zarobił. A w tej chwili w Stanach Zjednoczonych podnieśli ceny. Nas to jeszcze w tym momencie nie dotyczy, ale chodzą słuchy, że to jest tylko kwestia czasu. Oczywiście nie mogę nie dodać też o przesuniętych premierach Stranger Things czy Wiedźmina, ponieważ oba te tytuły były planowane na zimę i być może na zimę dwa tysiące dwudziestego właśnie, na te ostatnie miesiące, ostatnie tygodnie właściwie tego mijającego, już kończącego się na szczęście roku. No ale niestety i tak jak one zostały przesunięte, tak zostały przesunięte inne seriale, na które bardzo czekaliśmy, takie jak Sukcesja, Euforia, Peaky Blinders i mogłabym jeszcze wymieniać w nieskończoność. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będziemy jeszcze na pewno odczuwać konsekwencje tego wszystkiego, co się wydarzyło w tym roku, ale też czeka nas sporo tych premier, które się nie wydarzyły w tym roku, więc jak dla mnie jest już bardziej optymistycznie. A skoro już jesteśmy przy optymistycznych tematach, no to nie możemy sobie pozwolić na zbyt dużo optymizmu, ponieważ mówimy przecież o dwa tysiące dwudziestym roku. No i przejdźmy wreszcie do tej naszej listy dziesięciu najbardziej rozczarowujących seriali. Miejsce dziesiąte i dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć głosów, Altered Carbon, sezon drugi. Miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle. Zaczęło się zresztą już w przypadku tego pierwszego sezonu nieszczęsnego, który miał w sobie ogromny potencjał, bo była to ekranizacja książki Modyfikowany Węgiel, książki, która zawiera bardzo dużo cyberpunkowych tropów i przede wszystkim kilka świetnych fabularnych pomysłów. A co poszło w końcu w Altered Carbon nie tak? Ogólnie rzecz biorąc wszystko, co miało być zresztą naprawione w drugim sezonie, który okazał się być nie tylko porażką, ale i gwoździem do trumny całej produkcji, która została przez Netflix skasowana. Przynajmniej jedna dobra wiadomość w dwa tysiące dwudziestym roku. Miejsce dziewiąte i tysiąc sto osiem głosów W głębi lasu. Polskie seriale nie miały w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy zbyt dużo szczęścia i jak już jeden jakiś dostał się do waszej topki, to była to topka największych rozczarowań. Chociaż muszę tutaj zwrócić waszą uwagę, niech będzie, że bronię tego tytułu, daleko mu do tak spektakularnych katastrof jak na przykład Żmijowisko. Niestety wyreżyserowany przez Leszka Dawida i Bartosza Konopkę sześciodcinkowy miniserial nigdy nie miał szans stać się niczym więcej niż tylko kolejną adaptacją kryminalnej powieści Harlana Cobena. Pisarza, który zawarł z Netflixem pięcioletni kontrakt na ekranizację co najmniej czternastu swoich tytułów, zanim jeszcze ktoś zdał sobie sprawę z faktu, że oznacza to taśmową produkcję takich samych historii opowiadanych w niemal identyczny sposób. Mech.
Miejsce ósme i tysiąc sto trzydzieści jeden głosów The Witcher, czyli Wiedźmin. W razie gdyby ktoś już w tym momencie był totalnie zaskoczony, że Wiedźmin znalazł się na obu listach, to tłumaczę, jest to absolutnie normalne. Co więcej, jest to nawet dowód na to, że Wiedźminowi udała się trudna sztuka dostania się do elitarnej grupy seriali bardzo popularnych, tak komercyjnie, co oznacza, że jest po prostu oglądany przez bardzo dużo ludzi o bardzo różnych gustach. Wcześniej ten los przypadł między innymi Grze o Tron oraz The Walking Dead. Oczywiście to nie jest tak, że Wiedźminowi się to wyróżnienie całkowicie nie należy. Wiele osób narzekało na nieprzejrzystość narracji, plastikowe plany zdjęciowe i dziwaczne oświetlenie scenografii, co nie przeszkodziło serialowi stać się oglądalnościowym hitem. Jest więc bardzo możliwe, że nieraz jeszcze będzie gościć na tej liście. Miejsce siódme i tysiąc sto pięćdziesiąt osiem głosów Cursed, czyli Przeklęta. Ludzie lubią piosenki, które już raz słyszeli. Wiedział o tym inżynier Mamoń, wiedzą o tym też osoby pracujące w branży serialowej, które bardzo bacznie obserwują te produkcje, które nam się najbardziej spodobały, te motywy, te wątki, które nam się podobają, a potem próbują nas na siłę uszczęśliwiać kolejnymi produkcjami, takimi jak Gra o Tron, Lost czy, nie wiem, choćby The Walking Dead. To, że kopiowanie sprawdzonych pomysłów nie zawsze przynosi zamierzone efekty, też nie jest tajemnicą, a mimo to Netflix od pewnego czasu szuka nowych seriali za pomocą algorytmów. To dzięki nim na świat przychodzą takie potworki jak Cursed, czyli Przeklęta, serial, który niby i jest ekranizacją komiksu Franka Millera opartego na starej arturiańskiej legendzie, ale nie wnosi nic, czego byśmy już nie widzieli w formie, której nawet nie mamy ochoty dalej oglądać. Miejsce szóste i tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden głosów Emily in Paris. A skoro już jesteśmy przy ludowych mądrościach, to warto też wspomnieć, że jeżeli coś się dobrze ogląda, to wcale nie musi oznaczać, że jest dobre. Jest to bardzo uniwersalna zasada, która sprawdza się w przypadku seriali nagminnie, a w przypadku tak przesłodzonej komedii romantycznej jak Emilia w Paryżu sprawdza się wręcz podwójnie. Bo jest to nie tylko serial popularny, ale i koszmarnie stereotypowy, jakby twórcy skleili go z gotowych prefabrykatów z napisem Przepis na sukces. Za projektem stoi twórca Seksu w Wielkim Mieście, Darren Star, co jest o tyle istotne, że Emilia w Paryżu to nie tylko serial pełen klisz o Francji i Francuzach, ale i boleśnie anachroniczny, jakby w ciągu ostatnich dziesięcioleci świat kobiet zatrzymał się gdzieś między bombonierką a koronką.
Miejsce piąte i tysiąc trzysta trzydzieści pięć głosów The Hundred, sezon siódmy. Nie będę nawet udawać, że wiem, co poszło nie tak w finałowym sezonie The Hundred, y, zwanym przez niektórych złośliwie The sto, bo tego serialu po prostu nigdy nie oglądałam i jakoś nie planuję oglądać, ale sam fakt, że znalazł się w tym tegorocznym zestawieniu, oznacza, że no, musiał sobie na to zasłużyć. Przeglądając internety w poszukiwaniu listy skarg i zażaleń widowni na ostatnie odcinki, znalazłam uwagę, że finał The Hundred padł ofiarą zachłanności stacji, która ciągnęła serial zbyt długo, pozwalając, by fabuła odpłynęła zbyt daleko od oryginalnej historii. Czy tak faktycznie było, wiedzą oczywiście tylko te osoby, które do ostatnich odcinków dotrwały, a musicie wiedzieć, że było tych odcinków równo sto. I to faktycznie robi wrażenie, bo nawet z głupią fabułą serial ma teraz tytuł, który zawsze się obroni. Miejsce czwarte i tysiąc sześćset czterdzieści dwa głosy Westworld sezon trzeci. Czy pamiętacie jeszcze czasy, kiedy Westworld było na liście top seriali na jednym z czołowych miejsc w kategorii najlepsze? Albo jak oglądaliśmy pierwszy zwiastun trzeciego sezonu i byliśmy pod totalnym wrażeniem cyberpunkowych klimatów. Niestety dwa tysiące dwudziesty rok sam w sobie był na tyle cyberpunkowy, że wszystko inne przy nim bledło. Mizerne okazały się więc szanse Jonathana Nolana i Lizy Joy, żeby dać tej koszmarnie przegadanej produkcji nowe życie w wielkim mieście. Bez właściwości okazał się też nowy bohater, którego imienia nawet nie pamiętam, grany z wyraźnym wysiłkiem przez Aarona Paula. Najgorszy był jednak scenariusz, w którym braki fabularne łatano na przemian scenami walki i patosem, a czasem nawet pełnymi patosu scenami walki. Wszystko to za miliony monet i w cieniu innego serialu, który był chyba o tym samym, ale dla odmiany z sensem i nazywał się Devs. Okej, czas przejść do finałowej trójki i specjalnie ją zaanonsować, szczególnie, że mamy przeskok w ilości oddanych głosów na tytuły. Wcześniej było tak około tysiąca, teraz nagle powyżej trzech, co oznacza, że jesteście bardzo konsekwentni i konsekwentne w swoich wyborach i swoich rozczarowaniach. Miejsce trzecie i trzy tysiące dziewięć głosów Riverdale sezon czwarty. Nie lubię mówić, a nie mówiłam, ale... A nie mówiłam. Kiedy rok temu w takim samym zestawieniu e, uroczyście ogłaszałam miejsce drugie dla poprzednich odcinków Riverdale, em, brałam pod uwagę, że wkrótce twórcy tego serialu zdenerwują nas jeszcze bardziej. I co?
I się nie pomyliłam. To było do przewidzenia, skoro serial wciąż jest kontynuowany i nie straszne mu nawet jakieś tam globalne pandemie. Oczywiście to nie tak, że Riverdale nie dostało rykoszetem, ich plan zdjęciowy też na jakiś czas zawieszono. Serialowi nie przeszkodziło to jednak w emisji z małymi przerwami aż do maja. I choć widownia powoli ogranicza się już do najbliższych znajomych i rodziny obsady, nowy sezon rusza już w styczniu, dzięki czemu miejsce w przyszłorocznym top ten rozczarowań ma już raczej zapewnione. Miejsce drugie i trzy tysiące sto trzydzieści dwa głosy La Casa de Papel, sezon czwarty. Czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to czwarty sezon Domu z Papieru. Znowu w waszym zestawieniu najbardziej rozczarowujących seriali roku. Był i rok temu na czwartym miejscu i wtedy też mówiłam o tym, że prawdopodobnie znalazł się w tym zestawieniu przez swoją wtórność. Złośliwie i przewrotnie pytałam, czymże następny sezon, który już był zapowiedziany, będzie nas w stanie jeszcze zaskoczyć. Pytałam, choć wiedziałam, że oczywiście nie zaskoczy, popełniając dokładnie te same błędy, co przez ostatnie lata, tyle że jeszcze bardziej. Rok temu przynajmniej widać było skok budżetowy w postaci bardziej spektakularnych wybuchów czy egzotycznych krajobrazów, a w tym nic już nie robiło wrażenia. No chyba że koszmarna rutyna, powtarzalność i nadludzkie wprost wysiłki, by sprostać oczekiwaniom widowni przyzwyczajonej do konkretnych atrakcji. I coś mi mówi, że to tylko rozgrzewka przed finałowym piątym sezonem. A teraz miejsce pierwsze i chociaż nie czekaliście pewnie na ten serial w czołówce aż tak bardzo, jak rok temu czekaliście na tamten serial, który się wtedy tam znalazł, to myślę, że to miejsce, to miejsce jest w stu procentach zasłużone. Ten finał, bo mówię o pewnym finale, to był finał na miarę dwa tysiące dwudziestego roku. Po prostu jak równy z równym spojrzeli sobie w oczy. Zagłosowały na niego trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy osoby i jest to thirteen Reasons Why, czyli trzynaście powodów, sezon czwarty. Mógł być jednym z najbardziej wartościowych amerykańskich seriali z gatunku Young Adult, jakie powstały, ale niestety odszedł jako bełkotliwy, chaotyczny, pełen patosu, kompletnie niespójny psychologicznie produkt serialopodobny, którego jedynym osiągnięciem było to, że się po prostu wreszcie skończył.
Już trzeci sezon pełen był takich idiotyzmów, że człowiek nie wiedział, czy oglądać, czy przecierać oczy ze zdziwienia, dzięki czemu znalazł się na trzecim miejscu zeszłorocznego top rozczarowań. Ale jeśli sądziliście, że po tamtych odcinkach widzieliście już wszystko, to niczym hiszpańskiej inkwizycji nie spodziewaliście się ostatniego sezonu, który wyglądał niczym ofiara złośliwego zakładu o to, kto napisze głupsze zakończenie. Zero psychologicznej spójności, zero fabularnej konsekwencji, chaos, jakby lockdown przyszedł za wcześnie, przez co scenarzyści, pisząc kolejne odcinki, nie mieli szans ich skonsultować z zespołem. Ostatni odcinek, który trwał półtorej godziny, kończył się chyba z pięć razy i za każdym razem miałam nadzieję, że gorzej być nie może. A właśnie, że mogło, w tym strasznym dwa tysiące dwudziestym roku mogło i było gorzej, dlatego pierwsze miejsce moim zdaniem jest w pełni zasłużone. Wybaczcie emocje, ale rzeczywiście trzynaście powodów y, zasłużyło sobie na to pierwsze miejsce. Ja już zjechałam ten czwarty finałowy sezon w recenzji. Jeżeli chcecie więcej disowania tego serialu, no to tam was odsyłam, bo myślę, że było dosyć ostro. Ja oczywiście podpisuję się w dużym stopniu pod tą waszą listą. Nasza subiektywna lista, gdzie dorzucimy jeszcze kilka nas wkurzających seriali, powstanie w styczniu i w styczniu was na nią bardzo serdecznie zapraszam. A zanim jeszcze zamknę ten dzisiejszy odcinek, to chciałam zapowiedzieć, że to nie jest koniec wielkiego kolektywnego głosowania, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozpoczynamy nową dekadę, co oznacza, że wreszcie możemy zrobić podsumowanie seriali dekady. Nie będziemy się skupiać na serialach rozczarowujących czy złych, będziemy się skupiać na tych najlepszych i prawdopodobnie to głosowanie będzie przebiegało tak jak na seriale w stop każdego roku, tylko będzie po prostu nieco większy wybór i ten etap nominacji też będzie wymagał od Was podania większej ilości tytułów. Nad tym, jak to ostatecznie będzie wyglądać, jeszcze pomyślę, natomiast już w tym momencie Was zapraszam wstępnie do zabawy i liczę na to, że no, zagłosuje co najmniej tyle osób, co na y, top dwa tysiące dwudziestego roku, czyli jakieś prawie dwanaście tysięcy osób. Ym, tyle, jeśli chodzi o to tegoroczne głosowanie. Miejmy już ten dwa tysiące dwudziesty rok za sobą. Ja już po prostu z przyjemnością przestanę na niego narzekać. Po prostu nie chcę o nim pamiętać. Wolałabym, żeby zniknął. Umówmy się, że od pierwszego stycznia mówimy tylko o tym, co było do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego, a ten dwa tysiące dwudziesty nie istniał. Także to jest moja prośba, a jednocześnie bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że wzięliście i wzięłyście udział w całej tej tegorocznej zabawie, że tylu osobom udało się zagłosować i że ogólnie Myślę, że to są fajne dwie listy. No to, to tak, to, to chyba tyle <laughs> w takim razie. Możecie oczywiście zostawić lajka pod tym wideo. Możecie też zasubować nasz kanał, możecie wpaść na naszego Instagrama, Twittera i Facebooka oraz, oraz napisać swoją topkę najbardziej rozczarowujących seriali w opisie tego wideo, tak jak to robimy zawsze. I to już chyba wszystko. Dzięki.